Kochane siostry i kochani bracia, kiedy czytamy i rozważamy Słowo Boże, to ono zawsze przynosi nadzieję. Słowo Boże zawsze niesie ze sobą nadzieję, dlatego że Bóg jest nadzieją. I dzisiejsze Słowo również przynosi nam nadzieję na to wszystko, z czym spotykamy się w naszym życiu, czego doświadczamy w naszym życiu i co jest tak naprawdę najważniejsze w moim i Twoim życiu. Kiedy zagłębiamy się w dzisiejszą liturgię Słowa, to przede wszystkim spoglądamy na pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, w którym opisana jest sytuacja człowieka, Abrahama, który ma, moi drodzy, 99 lat. I dowiaduje się, że za rok o tej samej porze będzie miał dziecko. Jak to wszystko poukładać w głowie? Trudno sobie nawet to po ludzku wyobrazić, ale to jest świat Boży, a nie tylko ludzki. To są moce Boże, nie tylko moce ludzkie. Co prawda Abraham usłyszał o tym, że będzie miał potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie, już, moi drodzy, w 75 roku życia. Ale upłynęło tyle lat, do 99 lat i jakby ten syn się nie pojawił. Ale Abraham uwierzył Bogu wbrew nadziei. Uwierzył nadziei wbrew nadziei. Zauważmy, tak mówi o nim Nowy Testament. O ojcu naszej wiary, Abrahamie, ojcu początków. I cóż dzieje się z tym Abrahamem? Tak jak każdy człowiek przez całe życie czekał na potomka, ale to jakby się nie dzieje. I pewnego dnia siada przed swoim namiotem. Jest to najgorętsza pora dnia, czyli środek dnia. Temperatura powyżej 40 stopni na słońcu. On siada przed namiotem w pobliżu dębów Mamre, które są. To jest miejsce uświęcone, bo tam Bóg zawarł z Abrahamem przymierze. A potem nieopodal w jaskini Makpela Abraham, jego syn, spocznął i Sara, jego żona, spoczną w grobie.
Miejsce święte dla niego. Siada przed namiotem. W pewien sposób, moi drodzy, jest w trudnej sytuacji, jest w jakimś sensie w sercu, przyłamany. Zbliża się jego życie do końca, ma 99 lat. Cóż może mnie jeszcze spotkać, ale zawsze Abraham przez całe życie był wierny Bogu. Więcej, był posłuszny Bogu, bo wiara to jest posłuszeństwo Bogu. Siedzi przed namiotem. O czym myśli? Jeśli się siedzi przed drzwiami, to znaczy, że człowiek jakby kogoś wygląda, jakby kogoś chciał, żeby ktoś przyszedł, żeby ktoś wlał nam pewną nadzieję, dobrą myśl, życzliwość, serce. Wiele osób starszych, niektórzy się na to denerwują, często wygląda przez okno. Dlaczego? Dlatego, że oni już z powodu choroby, z powodu różnych przypadłości nie są w stanie żyć tak aktywnie jak ci ulicami. Więc przyglądają się, patrzą, chcą w jakimś sensie uczestniczyć w tym życiu, choć już sami, a tak aktywnie nie mogą tego czynić. To nie jest zawsze tak, że to jest, moi drodzy, jakiś monitoring, który nieustannie wygląda. To bierze się z potrzeby serca. Abraham siedzi przed namiotem. Jakby wygląda, że ktoś przyjdzie. I faktycznie przychodzi do niego trzech mężów. Ale co ciekawe, tych trzech mężów mówi o sobie w pierwszej osobie. Jakby był jeden. Przychodzi do niego Bóg w najgorętszej porze dnia. To jest bardzo ważne. Kiedy jest tak najbardziej gorąco, to co my robimy? Staramy się pić wodę, odpoczywać, nie wychodzić na zewnątrz, prawda? Jesteśmy trochę tacy osłabieni tą temperaturą i On w najgorętszej porze dnia czeka na gościa. Pan Bóg przychodzi w najgorętszym momencie twojego życia, kiedy wydaje się, że już nic dobrego nie może cię spotkać, że już tak naprawdę wszystko zamknięte, wszystko w jakimś sensie, moi drodzy, już się wydarzyło. Że może właśnie wtedy jesteś w gorączce emocji, może właśnie wtedy jesteś w tej wysokiej temperaturze trudnych relacji, może właśnie wtedy utraciłeś kogoś bliskiego, kto był dla ciebie tak ważny. I w tej najgorętszej porze dnia twego życia Pan przychodzi.
Ale Abraham na niego czekał. Wyglądał go. Siedział przed namiotem. I kiedy dostrzega te postaci, które idą, sam już wychodzi naprzeciw, bo gość w dom to Bóg w dom. A więc wychodzi naprzeciw i zaprasza do swojego namiotu, aby odpoczęli, żeby usiedli pod tymi dębami, żeby uchronili się przed tym promieniami słońca, które palą, żeby usiedli i odpoczęli. Więcej, daje wodę, obmyjcie sobie nogi, bo to był stary żydowski zwyczaj. Jeśli ktoś wchodził do domu, to najpierw obmywał sobie nogi. Odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej. Oni powiedzieli, uczyń, jak powiedziałeś. I Abraham śpiesznie jest napisane, czyli szybko poszedł do namiotu swojej żony Sary i powiedział, prędko zaczyń ciasto z 3 miar mąki i zrób podpłomyki. Potem poszedł do trzody i wybrał tłuste, to znaczy najlepsze, najlepsze, piękne ciele. Dał je słudze i powiedział, szybko je przyrządź. Po czym wziął twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi, a gdy oni jedli, on stał przed nimi pod drzewem. Postawa stojąca to jest postawa gotowości. Może coś trzeba podać, może coś jeszcze trzeba przynieść, to powiedzcie. Tak mają kobiety. One zawsze jakby są czujne, są wrażliwe. Może coś jeszcze podać, może zrobię herbaty, a może wody, a może jeszcze przyniosę kawałek mięsa. Zobaczcie, Abraham ma postawę gotowości, czujności. Pytają go więc, a gdzie jest twoja żona Sara? Odpowiedział, w tym oto namiocie. Rzekł mu jeden z nich, o tej porze za rok znów wrócę. Twoja zaś żona będzie miała wtedy syna. 99 lat. Moi drodzy, Abraham zaprasza Boga do siebie w najgorętszej porze dnia, w najtrudniejszym momencie swojego życia, kiedy jest na chwilę przed przejściem na drugą stronę życia. Zaprasza Boga i gości Go. Daje Mu wszystko to, co ma najlepsze. Cień, wodę, twaróg, mleko, jagnię, które przed chwilą przyprawione zostało. Daje Mu wszystko, co ma najlepsze. Bogu nie daje się ochłapów. Bogu daje się to, co najpiękniejsze w nas.
czyli nasze serce. To jest gościna serca. Kiedy byłem na drugim roku seminarium duchownego w Płocku, moi drodzy, przez 4 lata chodziłem do hospicjum domowego. Do dzisiaj pamiętam twarze tych, których odwiedzałem i tych, których potem żegnałem. Hospicjum i cały ruch hospicyjny, który powstał w 1967 roku w Londynie dzięki pani Cecily Sanders, to ruch, w którym chodzi o to, aby stworzyć człowiekowi, który bardzo cierpi, bardzo ciężko choruje, nieuleczalnie choruje, stworzyć warunki najbardziej godnego życia. Tu chodzi o życie, tu nie chodzi o umieranie, chodzi o stworzenie najgodniejszych warunków życia. Hospicjum pochodzi od słowa hospes, gościna serca. Stąd mamy hospital. Też to jest, moi drodzy, miejsce, gdzie są ci najbardziej potrzebujący. I nasz bohater z pierwszego czytania, Abraham, on właśnie ma gościnę serca. On zaprosił Boga w najtrudniejszym momencie swojego życia. To jest dom. Dom to, moi drodzy, nie mieszkanie, nie nieruchomość. Dom to jest gościna serca, w którym mieszka Bóg, mieszkasz ty, mieszkają ci, których masz obok siebie. To jest dom, i których kochasz. Nawet jeśli ta miłość jest trudna, bo jest połączona z cierpieniem, bo jest połączona z uzależnieniem, jest połączona z różnymi problemami. Ale daję ci gościnę serca, bo najpierw tę gościnę dałem Panu Bogu. I zobaczcie, kochani bracia i siostry, że dzisiejsza Ewangelia też mówi o gościnie serca. Mówi o nim w sposób najprostszy. Oto Pan Jezus zjawia się u swoich przyjaciół. Zjawia się u Marty, Marii i Łazarza, którego wskrzesił. To są Jego przyjaciele, których odwiedza naprawdę często. Co więcej, Pan Jezus, moi drodzy, jest bardzo blisko tych osób, tego rodzeństwa, które odwiedza. Betania, bo to jest miejsce, w którym znajduje się dom Marii, Marty i Łazarza, oznaczałaby tyle to słowo, co dom ubogich. On u nich jest często. Co więcej, zna ich problemy.
Kiedy umiera Łazarz, Marta wybiega do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Ale wierzę, że jest zmartwychwstanie, że on zmartwychwstanie. A Jezus mówi do niej: ja jestem zmartwychwstaniem. Wierzę, Panie. A Maria, znamy ją z innej ewangelicznej sceny, w której kiedy Pan Jezus przychodzi i zasiada do stołu, Maria przychodzi z funtem drogocennego nardowego olejku i wylewa na stopy Jezusa i swoimi włosami ociera Jego stopy, czym są zgorszeni wszyscy, którzy tam byli i w ich głowach, choć nic nie mówią, już ocenili i skazali tę kobietę. Gdyby Jezusa, gdyby On był prorokiem, to wiedziałbym, kim ona jest. Tak by jej zarzucali jeszcze. A przecież nie znali jej, nic nie wiedzieli. A Jezus broni ją i mówi: ona na mój pogrzeb mnie namaściła. I Łazarz, który już 3 dni leży w grobie, jak to mówi Marta, już cuchnie, Panie. Jezus wynosi go z grobu, wskrzesza jego ciało i stawia przed ludźmi, którzy są zgromadzeni. Maria i Marta i Łazarz mieli gościnę serca dla Boga. Tak jak do Abrahama przyszedł Bóg, tak i do Marii, Marty i Łazarza przychodzi Bóg. Tak jak do ciebie i do mnie codziennie przychodzi Bóg, jeśli masz gościnę serca, jeśli masz otwarte serce dla Niego. I zobaczmy, w tej scenie widać jeszcze 3 postawy. Maria, Marta i Łazarz reprezentują 3 postawy człowieka. Marta reprezentuje postawę człowieka, który buduje relacje z innymi. Ona wychodzi. Panie, czy to nie obojętne ci, że moja siostra mi nie pomaga? A ja tak się staram tu, żeby wszystko było przygotowane, żeby wszyscy byli zadowoleni. I wy, drogie panie, drogie kobiety, wy macie od Pana Boga szczególny dar budowania relacji i wytrącania nas, mężczyzn, z naszego świata zamkniętego, naszego świata rzeczy, gadżetów i przedmiotów, świata materialnego, w którym żyjemy. A wy nas wytrącacie. Jak stawiasz obiad, to dla kobiety najważniejsze jest to, czy ci smakuje. A dla mężczyzny dobre, zjadłem. Krótko. A dla kobiety jest ważne, co się dzieje, jak budujemy naszą relację. Wasze zadanie, drogie panie, jest ogromne w stosunku do mężczyzn. Mężczyzna może się zamknąć w swoim świecie. On może sprzątać samochód przez wiele godzin i zapomnieć o Bożym świecie.
Jak się zajmie jednym, to już o niczym nie pamięta. Wiem to nie tylko z książek, ale i z doświadczenia własnego. Jak usiądzie przed telefonem, to po prostu potrafi wiele minut przesiedzieć przed telefonem. Jeżeli czymś się zajmie, to zapomni naprawdę o wszystkim. A wy macie głowę i serce jakby tak uformowane przez Pana Boga, że wiele rzeczy możecie robić jednocześnie. No my tego za bardzo nie potrafimy. Ale zauważmy, że Marta jest od budowania relacji, wychodzenia do człowieka, zainteresowania człowiekiem, stworzenia mu przestrzeni dobra, piękna, miłości, prawdy. Maria, która jest drugą bohaterką dzisiejszej Ewangelii, to jest ktoś, kto jest znakiem i symbolem budowania relacji z Bogiem. Ona siadła u stóp Jezusa i słuchała tego, co mówi. Maria nas uczy relacji z Bogiem, bliskości z Bogiem. Mam usiąść i słuchać. Czyli mam się niejako zatopić w Bogu. Zobaczcie, dzisiaj siedzicie i słuchacie. Nie tylko kazania, ale także tego, co dzieje się w całej Eucharystii. Doświadczamy tej bliskości, bo mamy gościnę serca. I Maria jest od relacji z Panem Bogiem. A od czego jest Łazarz, trzeci bohater, który tutaj nie jest obecny bezpośrednio, ale to był jego dom, on tam mieszkał. Nie sądzę, że kiedy Jezus przychodził, to jego nie było. On po prostu się nie odzywa, tak jak to zwykle z mężczyznami. Niewiele się odzywają, kobieta musi niejednokrotnie wiele wyciągać, żeby się w ogóle dowiedzieć czegoś. On się nie odzywa, a Łazarz, ten, który został wskrzeszony z grzechu, ze śmierci, Łazarz jest symbolem relacji człowieka samego ze sobą. Bo musi uczynić refleksję, jakie jest moje życie, dlaczego umieram, dlaczego dzieje się tak, że wybieram grzech. Wydobyty z grzechu, wydobyty ze śmierci i postawiony do życia. Kochane siostry i kochani bracia, jakże te symboliczne przykłady są dla nas ważne. Relacji z drugim człowiekiem, które buduje Marta, relacji z Panem Bogiem, której uczy nas Maria, i relacji ze samym sobą, jakiej to relacji uczy nas Łazarz. I na koniec, w tej gościnie serca, w tym otwartym sercu, do którego zapraszamy Boga i innych ludzi, Jest jeszcze jeden element z księgi, moi drodzy, drugiego czytania z listu świętego Pawła do Kolosan, który mówi o cierpieniu. Że jeżeli zapraszasz Boga, jeżeli zapraszasz ludzi, spotka cię też cierpienie. Jeżeli to cierpienie będziesz przeżywał z Chrystusem, będziesz do Niego nosił swój ból, swoje porażki, to ten ból ofiarowany Bogu będzie przemieniał Twoje życie, Twoje myślenie i Twoje działanie. Czego sobie i Wam z całego serca życzę. Amen.